Niemal trzydziestu pasjonatów zaprezentowało swoje kolekcjonerskie zbiory podczas pierwszych pleszewskich spotkań kolekcjonerskich, które odbyły się dziewiątego listopada w nowej hali sportowej przy Zespole Szkół Publicznych numer trzy w Pleszewie. Przez kilka godzin pleszewianie i goście mogli podziwiać kolekcjonerskie perełki, jak choćby modele kolejek lub samochodów, znaczki pocztowe, płyty winylowe, biżuterię z modeliny, komiksy, stare banknoty, lalki z porcelany, szable, stroje napoleońskie, kredki, naparstki, a nawet zebrane z całego świata saszetki z cukrem. Dużą ciekawostką była wystawa unikalnych zdjęć pleszewskiej kolejki z pierwszej połowy lat osiemdziesiątych, wykonanych przez Francuza Serge'a Kotmana. Podczas imprezy zaprezentowali się także gimnazjaliści z Zespołu Szkół Publicznych numer trzy w Pleszewie z dyrektorem Grzegorzem Jenerowiczem na czele, który osobiście prezentował cenne skarby tamtejszego klubu modelarza. Nie zabrakło także naszych pleszewskich harcerzy. Swoje stanowisko miał również klub Stal Pleszew. Spotkaniom kolekcjonerskim towarzyszyły inne imprezy. Goście mogli spróbować zatańczyć zumbę lub dowiedzieć się, jak upiec pyszne pierniki. Zaprezentowali się także podopieczni studia tańca Frajda oraz pleszewscy karatecy. Pomysłodawcami i organizatorami przedsięwzięcia byli Piotr Świderski oraz Przemysław Konopczyński. Wsparcia udzielił Urząd Miasta i Gminy w Pleszewie, a patronat medialny objęło Życie Pleszewa.